Hej wszystkim, ja jestem Ola i witajcie na moim kanale. Jest godzina dwunasta, ja właściwie wstałam dwie godziny temu razem z Felkiem, który tutaj koło mnie siedzi, bo on mi oczywiście we wszystkim towarzyszy. Zjadłam super ekstra śniadanko, wypiłam super ekstra kawusie i teraz muszę zacząć się malować, bo wyglądam tragicznie. W ogóle musimy sobie coś tutaj szczerze powiedzieć. Po pierwsze, dobrze, że mam rzęsy w tym wszystkim, bo to wszystko chociaż ratuje. Paznokcie z takim wielkim odrostem, ale już w piątek idę do Patrycji, dziękuję. Nie mogę patrzeć, taki wielki odrost, Boże święty, ale dobra. Nie zapominajmy o tym, co się dzieje na mojej głowie. Czy wy to widzicie? To jest jakaś tragedia, co ja mam na mojej głowie. Ja nie mogę patrzeć po prostu w lustro. Ja nienawidzę mieć teraz rozpuszczonych włosów, jak jestem w domu. Chodzi oczywiście o mój odrost wielki, czyli moje naturalne rude włosy, które tutaj mam. Dlaczego nie pójdziesz po prostu zrobić sobie odrostu albo nie pójdziesz do fryzjera? No i tu właśnie, to jest właśnie ten problem, bo byłam we wrześniu w Krakowie, ja nie wiem, czy ja to tu już mówiłam, ale dobra. Byłam we wrześniu w Krakowie u Sylwii Gaczorek i tam w ogóle zapisałam się do Walentyna na super metamorfozę i tak dalej, wiecie, pojechałam tam zachwycona. On mi powiedział, że on, bo ogólnie chcę rozjaśnić, aha, bo w tym wszystkim jest to, że ja chcę rozjaśnić sobie włosy, wiecie, nie taki totalny blond, ale chcę mieć je zdecydowanie jaśniejsze, taki brąz fajny i tak dalej. No i Walentyn mi powiedział, że on mi teraz tego nie zrobi, bo mam za mały swój odrost, jakby, żeby rozjaśnić włosy. I wniosek był taki, że ja z nim ustaliłam, że żeby te włosy rozjaśnić tam, ja muszę mieć duży odrost swój. Czyli wiecie, jak to jest przedziałek, to co najmniej muszę mieć taki swój odrost. I ja teraz od września zapuszczam te włosy i już sobie obiecałam, że po nowym roku pojadę tam jeszcze raz. I mam nadzieję, że on już mi te włosy rozjaśni, bo po prostu to jest tragedia. Ja się po prostu źle czuję z tymi włosami, jak na to patrzę. I jak teraz gdziekolwiek gdzieś idę, wiecie, na miasto, czy się z kimś spotykam, czy coś, to jest taki spray z L'Oreala w takiej, w takiej niebieskiej turkusowej buteleczce. I sobie psikam ten odrost, żeby tego nie było widać, więc to jest taki sekret. Zresztą Walentyn to samo mi powiedział, że on jak był jeszcze młody i tak dalej, to sobie też psikał całą głowę tym i tak dalej. No ale wiecie, to jest, to jest brak wygody i tak dalej, ale no jest tragedia z tymi moimi włosami, serio. Jak ja rozpuszczę te włosy, ja wam pokażę, jak będę dzisiaj sobie te włosy robić, bo mam zamiar sobie trochę pokręcić, właśnie popsikać tym sprayem, żeby to jakoś wyglądało. Ja wam pokażę, jak duży odrost już mam i jak tragicznie to wygląda. Bo co innego, kiedy ktoś ma, wiecie, na przykład blond włosy ogólnie jaśniutkie i tutaj ma taki ciemniejszy odrost. To wygląda jeszcze całkiem normalnie, ale nie, że ja mam ciemne włosy brązowo-czarne i mam rudy odrost. Ja jestem załamana tym faktem. Eee, ale właśnie jak byłam we wrześniu, to wydałam u niego osiemset złotych na pielęgnację. Na pielęgnację.
Więc teraz po nowym roku zapuszczę jeszcze trochę i przed walentynkami, nie żebym miała jakieś plany, ale przed walentynkami <laughs> pojadę tam jeszcze raz i, i te włosy doprowadzę do jakiegoś stanu. A jak będę w desperacji potężnej, to po prostu pójdę gdziekolwiek do fryzjera, żeby mi ten odrost pomalował. Ale wtedy trochę się wkurzę na siebie, bo jakby wiecie, nadaremno wtedy będą te miesiące, w których ja zapuszczałam ten odrost. I tak wszyscy mi podziwiają, że ja daję w tym radę, bo dobrze, dobrze wiedzą, jaki, jaka ja bardzo byłam wyczulona. Jak tylko zobaczyłam kawałek rudego włosa, to od razu fryzjer. Więc teraz jest to tragedia. No ale jak jestem w domu, czy gdzieś tam z rodzinką, no to wiadomo, że tego nie psikam sobie, bo, bo nie muszę. Ale jak już idę gdzieś do ludzi, tak, to jednak trzeba jakoś wyglądać, no i... No i tak. W każdym razie taka historia, jeśli chodzi o moje włosy. Zobaczymy, co z nimi będzie dalej. Na razie jest tragedia. Nie patrzmy w ogóle na to, nie patrzmy na to. Będę musiała się pomalować. Stwierdziłam, że dzisiaj jest taki dzień na chillu, bo w ogóle co dzisiaj jest? Wtorek? Chyba tak. Ja w piątek jadę do siebie do domu, więc mamy jeszcze trzy dni z Felkiem tutaj, którego trzymam za łapkę. No i stwierdziłam, że dzisiaj nigdzie nie wychodzę z chaty, więc dzisiaj chcę się tutaj fajnie pomalować, tak wiecie, samej dla siebie, włoski zrobić, ubrać się normalnie jak człowiek, a nie w jakimś nie wiadomo czym. Posprzątamy tutaj trochę ogarniamy, bo jak robiłam to śniadanie, to tutaj był przesyp, zrobił życia <laughs> konkretny. I w ogóle dzisiaj mam też taki plan, żeby zrobić yy, szarlotkę, tak sobie pomyślałam. Zero świątecznych rzeczy tutaj u mnie zobaczycie. No naprawdę ja nic tu nie pokazuję świątecznego. Szarlotka to jest moje w ogóle popisowe ciasto. Jest przepyszne mi wychodzi, po prostu cudowne. Więc na święta będę robiła u siebie też szarlotkę, a stwierdziłam, że w sumie zjadłabym sobie tutaj też. Chciałam też robić pierniki, ale ja nie wiem, gdzie ja te pierniki zrobię, czy we Wrocławiu, czy tam w ogóle, kiedy ja na to znajdę czas. Także zobaczymy, co z tymi piernikami. Dobra, więc teraz zaczynamy się, Felku, malować. Pokaż się tutaj ludziom, jak pięknie wyglądasz. Cześć! Cześć, cześć, cześć! Oglądajcie Olę i dawajcie łapkę w górę i komentarze i subskrypcję. Zbliża się nowy rok i porozmawiajmy o postanowieniach. Felku, postanowieniach. Tak, jeśli chodzi o te postanowienia, ja sobie co roku w ogóle wypisuję takie, wiecie, sukcesy, które w tym roku ogarnęłam, co zrobiłam, co mi się udało zrobić. Z nadzieją sobie wypisuję też postanowienia. Wiadomo, jak jest z tymi postanowieniami, nie ma co, przynajmniej ja sobie nie robię jakiegoś parcia na nie. Jakieś chyba już mam na ten nowy rok, ale jednym z tych postanowień, słuchajcie, jest właśnie YouTube. Ja oglądając sobie jakieś tam filmiki różnych ludzi, to mnie to ogromnie motywuje. I zawsze sobie mówię, Boże, jak oni to robią, że oni tak regularnie to dodają, że tak się w to wszystko angażują. I słuchajcie, ja sobie obiecałam, że od nowego roku dwa filmiki w tygodniu. Słuchajcie, dwa filmiki w tygodniu, tak? Dobrze słyszycie. Nie wiem, jak to będzie Jak to będzie wyglądać, co to będą za filmiki. Sama jeszcze nie dowierzam, że żebym dodawała te dwa filmiki w tygodniu. No ale zobaczymy, bo tak naprawdę co, jak ja tutaj dodaję, kurczę, jeden filmik na, na miesiąc, to wiecie, co mi z tego. Więc stwierdziłam, że okej, weźmiemy się może za to, zobaczymy, co z tym będzie. No, a tymczasem ja, jak widzicie, tutaj maluję się, jak się pomaluję, to Wam się już pokażę. Będziemy robić jeszcze razem włoski i nie będę Was teraz już tym zanudzać, bo mój makijaż widzieliście już tam gdzieś na kanale. E, dużo on się nie zmienił, więc no, do potem. Dobra, ja się już pomalowałam i wyprostowałam sobie tak na szybko włosy. I teraz możecie spojrzeć na mój zarąbisty <laughs> przedziałek. Ej, serio, ja jak na to patrzę, to ja mam ochotę się popłakać, rozumiecie? Naprawdę. Spójrzcie na to. Jeszcze tutaj światło się odbija. Ale teraz jest takie coś właśnie jak spray z L'Oreala, uwaga. Taki magiczny spray. W każdej drogerii go można kupić, on chyba kosztuje dwadzieścia albo trzydzieści złotych. No i jeśli chodzi o wydajność, to wiecie, on jest wydajny, tylko że jak ja mam tyle odrostu do przykrycia, no to jest już trochę gorzej, nie? Więc to jest już jakaś moja szósta buteleczka. No to L'Oreal to mógł zostać moim sponsorem, serio. Ale to ratuje mi życie, serio. Gdyby nie to, ja nie wiem, jakby to inaczej miało wyglądać. Eee, no i dobra, i teraz pokażę Wam, jak sobie psikam te włosy. To jest, wiecie, jak taka farba w sprayu po prostu. I to schodzi przy pierwszym zmyciu mniej więcej, ale przy nasadzie skóry trzeba tak mocno, wiecie, poszorować, bo jednak ta skóra się tak farbuje. No i co? Ja zazwyczaj sobie tutaj kładę chusteczkę na czoło albo papierek, ale może też być ręka, tylko że wtedy tą rękę trzeba dobrze umyć, bo e, trzeba chronić czoło. Mogą tutaj być po prostu kropeczki od tej farby i tak dalej. E, także ja teraz psikam i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Także proszę się przypatrzeć, ostatnie chwile, znaczy nie ostatnie chwile, ostatni, ostatni look na mój odrost świetny. I lecimy teraz, uwaga. I patrzcie, to jest, <laughs> jak się w ogóle dymi czasami z tej, z tej, z tych włosów. Eee, to jest jeszcze tutaj przy nasadzie, to jest najgorszy etap, bo wiecie, trzeba uważać, żeby nie pofarbować czoła. Więc e, lecimy jeszcze raz. I jeszcze jak to robicie, to polecam wam mieć właśnie jakąś taką byle jaką bluzkę, bo czasami tutaj się coś skro-, skropli, że tak powiem. No i kurde bele, musimy wziąć jednak czefelek, kawałek papierku nawet, żeby tutaj to wszystko dobrze zrobić. Uwaga, teraz nic tu nie widzę. Zobaczyć w lusterku mniej więcej. Wow, czy ja sobie po czole to zrobiłam? Nie. No tak jak mówię, najgorsze jest tutaj przy, przy czole to zrobić, nie? Hop, hop. Hop, hop, hop.
Dobra. I jeszcze raz sobie zrobimy. No i tym sposobem yy, nie mamy już odrostu. Teraz sobie jeszcze to utrwalimy. Ups. Utrwalimy to sobie wszystko. Ciekawe mi, gdzie jest felek. Utrwalimy to wszystko sobie lakierem do włosów. Dobra, ja już jestem ogarnięta całkowicie z Ferkiem, który jest <gasps> bardzo niegrzeczny dzisiaj. Bardzo <laughs> Felek niegrzeczny dzisiaj. I ledwo go trzymam, poczekajcie. Teraz muszę się z nim trochę pobawić, bo jest pełen energii, od rana w sumie jeszcze się z nim nie, nie bawiłam. I jak się z nim pobawię, to zaczniemy tutaj ogarniać, może sobie kawusię zrobimy. Spójrzcie na to, co ja muszę posprzątać. A cały ten bałagan powstał tylko i wyłącznie dzisiaj rano. To było czyściutko, ale to wszystko <laughs> oprócz tego, bo tu przypaliłam pizzę, nieważne. To wszystko powstało dzisiaj, jak robiłam śniadanie, serio. Włożyłam tam całe serce i powstało takie coś. Ale pierwsze, co zrobimy w tym całym syfie, żeby później nie brudzić, to, to kawusia. I na to wszystko jeszcze, jakby tego było mało. Skończyła mi się moja kaweczka, moja kawusia z Nescafeta, oczywiście bezkofeinowa, bo tylko taką piję. Więc w zaistniałej sytuacji musimy sobie zrobić tutaj kawusię. Wlewamy tutaj wodę. Teraz bierzemy kawusię taką, mm, taką właśnie niestety. On nie ma tutaj miarki. Nalejemy sobie mleczka stąd. Wkładamy i mieszamy. Teraz musimy zacząć sprzątać. W ogóle szkoda, że wy nie widzicie tego statywu, który ja zrobiłam z gumek. Nieważne, ale ten mój się zepsuł, bo jest jakiś tandetną chińszczyzną. W każdym razie poczekajcie, jeszcze tylko sobie ogarnę Instagramka. Nienawidzę sprzątać kuchni. Dobra, zanim się tam zbiorę, postójmy chwilę, pomyślmy. Jak mieszkacie sami, polecam Wam kupić sobie e, takie ściereczki mokre. Ja mam teraz uniwersalne, są bezpośrednio do drewna, do łazienki i tak dalej. I wiecie, zamiast używać płynu, e, tych e, ręczniczków, tego wszystkiego, to macie tylko taką jedną e, mokrą chusteczkę, przemywacie sobie, wywalacie i dziękuję serdecznie. Także to jest kozak, mój niezbędnik. No i dobra. <laughs> e, trzeba sobie zorganizować pracę. Zaczynamy od naczyń. Najlepsze guacamole z Biedronki.
Najlepszy hummus. Choinka ubrana, ale jeszcze nie, nie kompletnie chyba, bo po prostu dzisiaj totalnie wszystko było wyprzedane w sklepach i nie miałam jak kupić jakiś fajny taki ozdób, kokardek i tak dalej, więc jeszcze będę musiała dokupić różne rzeczy i chyba więcej lampeczek, ale jestem w miarę zadowolona. Teraz sobie piję winko, e, finał hotelu Paradise, Felek je moje marchewki, no i tak, taki wieczór. Ja właśnie skończyłam robić tutaj generalne porządki, umyłam podłogi, wszystko umyłam, kuchnię, łazienkę, sypialnię, korytarz, felkowe tutaj miejsce i teraz sobie chilluję, bo jest mi tak gorąco, nalałam sobie kolki z lodem i Felek tutaj jest obok mnie. Wróciliśmy z Felkiem z Żabki. W ogóle rozdarła mi się torba w ale nic się nie wyspało. I teraz tak, kupiłam sobie danio do naleśniczków, może zrobię. Kupiłam sobie żelki, bo <laughs> uwielbiam żelki. E, bułeczki na śniadanko dajemy tutaj. E, sałatę zaraz na obiad, kolację. E, sok ananasowy do... Do czego? Do Malibu, bo zaraz sobie chyba zrobię. Moje ulubione ciastka, tak? Ukochane moje. E, I kolka zero. Czy zdrowo? Raczej nie. Czy jestem z tego zadowolona? Raczej tak. Więc teraz zaczynam e, robić... O, widzicie? To jest moja studencka lodówka. Nie jest wcale tak źle w sumie. E, bierzemy Malibu. Bierzemy e, ten napój kokosowy. Szkoda, że nie kupiłam mleczka właściwie, ale dobra. Lód w zamrażarce i musimy wyciągnąć jeszcze mój shaker po przejściach. I będziemy to pić w, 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 w takim czymś, myślę. Dobra, to ja się zabieram do roboty. Jechałam do Żabki głównie po to, żeby kupić sobie te sosiki do sałatek i oczywiście co? Zapomniałam, a wiedziałam, że po prostu stałam w tej kasie i czułam, że czegoś zapomnę, więc trzeba się ratować czymkolwiek. I zazwyczaj robię jakieś lepsze sałateczki, wiecie, feta, pomidorki, ogóreczek, ale teraz totalnie na szybko, bo nic mi się nie chce robić, więc micha sałaty, trochę kukurydzy, bo ja uwielbiam, wystarczy. Trochę groszku, bo też lubię. No, powiedzmy, że starczy. I do polania użyję tej oliwy pomidor, czosnek, bazylia. Jest mega intensywna. E, zmieszać przed użyciem i mam nadzieję, że będzie git. Tutaj jeszcze gotuję tortellini z szynką parmeńską do naszej sałateczki. Zrobimy taki miks. No i teraz zabierzmy się za to Malibu. Jakby ja w ogóle zapomniałam, jakie tam są proporcje. Darka mi to tłumaczyła, <laughs> ale ja nie pamiętam, więc po prostu No, zrobimy tak na oko. Ten e, shaker w ogóle, <laughs> który zniszczyłam w zmywarce jeszcze, jest już tragiczny, bo w ogóle przecieka wszystko, ale no dobrze. Damy sobie na, do niego trochę lodu. Dwie starczą. A tutaj sobie też włożymy lód. I teraz kieliszeczek. I do kieliszeczka lejemy sobie teraz tak. Najpierw zaczniemy od alkoholu. To chyba według uznania tego alkoholu. Moje uznanie to trzy kieliszki. Nie wiem, ile w ogóle ma taki jeden kieliszek, ale dobra. Raz. Ups. Dwa. No, powiedzmy. Teraz do tego polejemy soczek ananasowy. Ja lubię, jak jest mniej ananasowy, a bardziej kokosowy, więc o kurde. Więc dobra, mamy jeden i dwa. Hop. I teraz za to damy sobie trzy tutaj mleczko, trzy razy mleczko kokosowe. Jezus. Super to wygląda. Raz. Czemu to się tak mocno leje? Boże. Dwa. Czuję się, jakbym robiła jakąś miksturę. Ale ja uwielbiam kokosowe drineczki. I hop, trzy. Tak to wygląda w środku. No i dobra, wyszło nam y, takie coś. O nie, to coś mi tutaj źle wygląda. Zdróweczko, testujemy, uwaga. Boję się, że w ogóle to będzie jakieś mocne, ale okej. Mhm. Wydaje mi się, że chyba więcej kokosa powinnam tam nalać. Mhm. Następnym razem. W sensie przy następnym drineczku, nie że następnym razem. Dobra, teraz muszę wyciągać te tortellini moje, bo tutaj już mi bulgocze. Będziemy sobie pić drineczka i jeść. Ja się już zabrałam za robienie szarlotki. Tu, tutaj prażę jabłka z cynamonem i z cukrem. Wszystko musi się tutaj ładnie zagotować, żeby były takie mięciutkie. Później dam do ostudzenia, bo muszą być już takie letnie. A tutaj w miseczce mam e, mąkę, też cukier, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, e, masło zimne i jedno jajeczko. Teraz to wszystko muszę ugnieść, podzielić na dwie części i włożyć do zamrażarki na piętnaście minut. Szarlotka jest już w toku, piekarnik jest nagrzany. Włożyłam ciasto, e, wyłożyłam na to jabłuszka i teraz będzie kolejna, kolejna warstwa ciasta. E, no i do piekarnika. No i do piekarnika.
I tak wygląda szarlotka po, dopiero wyjęłam z piekarnika, jest jeszcze mega gorąca. To jest uboga wersja, bo w ogóle miałam za mało jabłek, więc to jest cieniutka. I nie mam cukru pudru, żeby też posypać, no ale miałam ochotę, więc jest chociaż takie coś. Jedziemy z Felkiem właśnie do domu już na święta. E, muszę wszystko załadować do auta, znaczy mam tylko walizkę, ale dosłownie mam milion, milion toreb, bo teraz właśnie wrócę dopiero po świętach. Więc Feluś w pierwszej kolejności. Wiem, że tam nie lubisz siedzieć, wiem. E, no i jedziemy jeszcze zankować i w drogę. Dzisiaj mam taki dzień, że totalnie nic mi się nie chce. Chce mi się cały czas spać i tak Felek cały czas ze mną leży, przytula się, mi jest tak cieplutko i cały czas chce mi się właśnie przez to spać. Ale nie mogę, bo muszę jechać na miasto i poogarniać trochę rzeczy, więc tymczasem zrobiłam sobie, uwaga, kawusie. Zaraz się zaczynam malować i trzeba niestety ruszać. Wróciłam właśnie z miasta, musiałam poogarniać kilka rzeczy i teraz sobie zrobię kawusie, mm, wezmę lapka, trochę pochilluję. No i tak pewnie zleci ten wieczór. W ogóle wczoraj byłam też na paznokciach u Patrycji. Już Wam pokazuję, jakie sobie zrobiłam. Zobaczcie, jakie śliczne paznokcie. Nie chciałam typowo świątecznych, bo nie jestem taką fanką robienia sobie, wiecie, jakichś reniferków czy coś takiego, tylko bardziej takie jakieś klasyczne, więc mega mi się podobają. Miałam już ogromny odrost i jeszcze mi się dwa połamały, więc w końcu piękne pazurki. A tutaj pokażę Wam pana Felka, który sobie zajada jedzonko. Idź sobie jeść, idź sobie jeść. Felku, to jest cała jego tutaj strefa. Pół pokoju mi zajął. W ogóle też e, Felek ma trzy miesiące. I problem jest taki, że jest bardzo niegrzeczny, bardzo niegrzeczny jest. I na przykład e, nie potrafi robić siusiu na macie, więc jak macie jakieś protipy, jak go nauczyć robienia tam siusiu, to dawajcie znać, bo on na ten moment robi siku gdzie tylko chce, serio, gdzie tylko chce. I jak już zaczyna robić siku, to ja go szybko przynoszę na tą matę, ale on z niej od razu ucieka, więc nie wiem, jak go do tego przekonać, a jednak dobrze by było, żeby robił siusiu tylko tam. No. No i co, to już tyle, co chciałabym Wam pokazać. Razem z Felkiem teraz się z Wami yy, żegnam. Zostaje mu tu tylko łóżko, widzę. Mam nadzieję, że film chociaż trochę Wam się podobał. Dawajcie koniecznie znać, czy prywatnie, czy pod filmikiem. Jestem ciekawa Waszych opinii. Yy, no i co, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.